Gdy jestem pod wodą, to czuję swobodę i wolność, taką ucieczkę od choroby. Mam na imię Emilia, mam piętnaście lat i jedną z moich pasji jest nurkowanie.
Ubieramy się w wodzie. Stajemy naprzeciwko siebie w pionie i spuszczasz powietrze z inflatora.
Pewnego razu tata zaproponował mi, wujek nurkuje z butlą, to może chcesz spróbować? Mówię, no dobra, to spróbuję. I bardzo mi się to spodobało. Miałam wtedy dopiero chyba dwanaście lat, więc no z kursem nie do końca. A teraz mam piętnaście lat, więc w końcu mogę zrobić kurs. Aktualnie kurs, który robię, jest to kurs Open Water Diving, czyli kurs, który pozwala mi pływać na otwartych wodach. Robię to w zrzeszeniu H S A, a moją instruktorką jest pani Joanna. H S A jest to Handicapped Scuba Diving Association, organizacja, która zrzesza niepełnosprawnych i pozwala im zrobić kurs nurkowania.
Cześć, jestem Adam, jestem instruktorem H S A. Jedną z naszych podopiecznych jest Emilia, która mimo swojej niepełnosprawności w cztery dni skończyła kurs nurkowania dla osób z niepełnosprawnością. Radzi ona sobie świetnie pod wodą. Zostało jej jeszcze zaliczenie ostatnich testów podwodnych, a następnie zrobi pozostałe ćwiczenia na wodach otwartych. Jest świetnym nurkiem.
Asia z Emilią, Kubą i Arek z nami.
Jak się chcesz złapać? Nie idziesz?
Dzięki temu, że zaczęłam nurkować, mam okazję pojechać w różne niesamowite miejsca.
Postaramy się ubrać, żebyś się nie musiała kłaść.
Słuchajcie, nurkowanie jest super sportem, gdyż jest to jedyne w swoim rodzaju doświadczenie, gdzie możecie oddychać pod wodą.